Jesteśmy na rogu ulicy Długiej i Placu Krasińskich w Warszawie. Ulica Długa łączy Stare Miasto z Placem Bankowym. Była to główna oś obrony Starego Miasta. Teren, który powstańcy utrzymali aż do upadku Starego Miasta do drugiego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Wzdłuż tej ulicy, w okolicznych budynkach, na dole w piwnicach mieściły się powstańcze szpitale, magazyny, schrony. Mieściły się także dowództwa poszczególnych zgrupowań walczących. Tu żołnierze, schodząc z barykad, mieli jakiś teren, gdzie mogli przez chwilę odpocząć.
Pierwszy sierpień, dzień krwawy, powstał naród Warszawy, by uwolnić stolicę od zła. I zatknęli na dachy barykady i gmachy biało-czerwonych sztandarów las. O jaka rozkosz się w sercu rozpina, gdy wis w ręku gra, a M P nigdy się nie zacina, wolna Warszawa ma. Bo gdy naród pochwycił za oręż, musi wolnym żyć. Nasi śmiało broń noszą, Niemcy ręce podnoszą i od strachu już każdy z nich drży. A wtem wola się łamie, Niemcy w każdej są bramie i stawiają Polaków pod mur.
Słychać strzały króciutkie, potem jęki cichutkie, tak ginie warszawski nasz ród.
Tak to giną Polacy, bohaterscy chłopacy, którzy chcieli Warszawę wolną mieć. O jakaż rozkosz się w sercu rozpina, gdy wis w ręku gra, a M P nigdy się nie zacina, wolna Warszawa ma. Bo gdy naród pochwycił za oręż, musi wolnym żyć. Stare miasto już płonie, a nam mdleją już dłonie, trzeba walczyć, a nie ma już czym. Nie ma domu, rodziny, ni kochanej dziewczyny, tylko oczy zachodzą nam mgłą.
Chociaż serce nas boli, trzeba Własnej woli, kanałami przebijać się w głąb.
Chociaż serce nas boli, trzeba iść wbrew swej woli, kanałami przebijać się w głąb.
Ale nie możemy sobie tego wyobrazić, jak to wtedy wyglądało. Nie było powierzchni. Wszystko to, co było powyżej parteru, było zrównane z ziemią, zbombardowane z powietrza, ostrzelane z dział. Także całe życie toczyło się w piwnicach, w podziemiach, przekutymi między budynkami przejściach. I tu zostało zgromadzonych około osiemdziesięciu tysięcy ludzi. Resztki ludności cywilnej, która uciekała z Woli, ci, którzy widzieli, co się dzieje za nimi, zdążyli uciec, trafiali na Stare Miasto. Wpadli w pułapkę tylko z pewnym opóźnieniem. Stare Miasto broniło się do drugiego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Nie było możliwości obrony. Teren był skurczony do bardzo niewielkich rozmiarów i powstańcy zostali ewakuowani, ci, którzy byli zdrowi, którzy chodzili, jeśli byli ranni w rękę, gdzieś w jakąś część ciała, gdzie mogli chodzić, przedostawali się kanałem stąd, wchodząc albo do śródmieścia Warszawy, wychodząc na ulicy Wareckiej, albo w drugą stronę na Żoliborz do ulicy Krasińskich. Część z nich przedostała się kanałami, niestety omyłkowo, na Plac Bankowy, prosto w ręce niemieckie. Tam byli wyłapywani, niektórzy byli mordowani, inni trafiali później do obozu w Pruszkowie. Gehenna Starego Miasta polega na tym, że ta część została bez obrony. Zdrowi powstańcy zostali ewakuowani, wyszli, ludność cywilna została. Rozpoczęła się rzeź. Poza tymi, którzy zginęli wcześniej w ostrzeliwaniu, w bombardowaniach, doszło następnych kilkanaście tysięcy ludności cywilnej, kilka tysięcy rannych powstańców w prowizorycznych szpitalach, razem z lekarzami, razem z pielęgniarkami. Nad rannymi, nad tymi sanitariuszkami zbrodniarze pastwili się w sposób szczególny. To nie były tylko gwałty, to były specyficzne tortury zadawane po to, żeby te dziewczyny jak najbardziej cierpiały. Tu na Starym Mieście śmierć poniosło nawet do sześćdziesięciu tysięcy ludzi. Od początku obrony, przez tych, którzy zginęli w trakcie obrony, aż do tych, którzy zostali wymordowani po zdobyciu Starego Miasta przez Niemców. Gehenna Starego Miasta nie jest znana. Dzisiaj jest upamiętniona Wola. Wiemy o Woli, o rzezi, która jest nazwana mylnie rzezią. To było ludobójstwo na Woli, ale także ludobójstwo popełnione na Starym Mieście, w samym centrum Warszawy. Ono nie jest upamiętnione. Mamy pomnik Powstania Warszawskiego, ale nie ma tu gdzieś miejsca pomnika dla ludności cywilnej. Nie ma dla rannych, dla lekarzy, dla sanitariuszek. Oni wszyscy ponieśli śmierć. Barbarzyńcy niemieccy, barbarzyńcy, bo trudno mówić o normalnym, cywilizowanym narodzie, zrobili to w połowie dwudziestego wieku. Na olbrzymią, niespotykaną wcześniej nigdzie w żadnej stolicy europejskiej skali. I zbrodniarze nie ponieśli za to kary.
Człowiek, który pacyfikował Warszawę od piątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, generał niemiecki von dem Bach Zelewski, został po wojnie oskarżony, skazany na karę dożywotniego więzienia nie za to, co zrobił w Warszawie, nie za ludobójstwo, ale za zabójstwo w latach trzydziestych, czy nawet jeszcze dwudziestych, dwóch czy trzech komunistów niemieckich na zlecenie partii N S D A P. Za to siedział. Za powstanie warszawskie, za ludobójstwo nie. Generał Reinefarth, który był jednym z dowódców tych grup pacyfikacyjnych, przebijając się do centrum Warszawy, niszcząc wszystko wkoło, mordując ludność cywilną, po wojnie w Niemczech Zachodnich był bardzo szanowanym obywatelem. Wchodził w skład landu niemieckiego, był burmistrzem miasta, był powszechnie szanowanym, cenionym obywatelem. Nie został nigdy za to postawiony przed sądem, nie został rozliczony. Jeszcze kilka lat temu z tych list byłych żołnierzy czy ludobójców niemieckich z grup Reinefartha, Dirlewangera żyło kilkudziesięciu przynajmniej z nich na terenie Niemiec. Pobierali emerytury, pobierali wszelkie świadczenia, sąsiedzi ich szanowali, starsi ludzie często o laseczce wychodzili sobie z pieskiem, nikt się do nich nie czepiał, nikt im nie robił wyrzutów z tego tytułu, co robili i być może kilku z nich, czy nawet kilkunastu jeszcze żyje. Cieszą się dobrą opinią. Ludobójcy niemieccy za to, co zrobili w Warszawie. Ja pamiętam, byłem pierwszy raz na Zachodzie w siedemdziesiątym szóstym, siódmym roku w Hanowerze. Jako student pojechałem do pracy. Pierwsze miejsce, do którego trafiliśmy, to byli Ukraińcy tam mieszkający, którzy prowadzili warsztat samochodowy. I podczas przerwy w południe oni z nami rozmawiali, nazywali się Rudenko, dwaj rodzeni bracia. Skąd jesteśmy? No, oczywiście z Warszawy. Jeden z nich mówi, o, a my byli w Warszawie, mówi, w sierpniu czterdziestego czwartego roku i zrobił ruch ręką. Ale my poguliali tam, ale my się tam zabawili. Tak to, bez wstydu, bez żadnego krępowania się, możemy sobie tylko wyobrazić, jacy byli.